Dzień dobry, dzień dobry. Nazywam się Agata Bartnik i jestem agentem ubezpieczeniowym w Bornem Sulinowie. Pracuję w ubezpieczeniach od 19 lat. Od 2 lat sprawiam, że każdego dnia kolejna osoba wykupuje ubezpieczenia. I łamię bariery, jakie są stworzone na temat ubezpieczeń ochronnych. Opowiadam o tych ubezpieczeniach. Powiesz mi teraz, okej, ubezpieczenie ochronne, to nie ten czas. Bo koronawirus, bo problem z pracą, ja Cię rozumiem. Jak najbardziej Cię rozumiem. Że w obecnym czasie większość osób zrobi tak, że z pierwszej z rzeczy, z której zrezygnuje, to będą ubezpieczenia. I zdaję sobie świetnie z tego sprawę. Ale chciałabym Ci powiedzieć, czy to faktycznie jest dobre, jeżeli zrezygnujesz? Bo jeżeli się coś stanie, płacąc dzisiaj na przykład 80 zł miesięcznie, czy 65, czy 100, to w zależności jaką polisę sobie wybierzesz. Jeżeli coś Ci się stanie, nie wiem, zachorujesz, nawet na tego cholernego koronawirus, gdzie nie będę się wypowiadać, czy to prawda, czy nie, bo wiele osób umierało na grypy i na inne rzeczy. Dla mnie to jest spekulacja. Ale jeżeli zachorujesz, czy jeżeli dzisiaj nie będziesz opłacać, czy opłacała składki, czy będziesz miał, czy miała za co się leczyć? Ubezpieczenia ochronne dają Ci bezpieczeństwo. Ubezpieczenie ochronne daje Ci spokój. Dziś mi powiesz nie. Ale wiele osób, które porezygnowało z ubezpieczeń, niestety teraz pluje sobie w twarz, bo mogłam. Zobacz, ubezpieczenia w tej chwili działają na przykład, jeżeli chodzi o szpital, od pierwszego dnia. Czyli wchodzisz na SOR i już masz odszkodowanie. To jest piękne. I teraz pytanie, czy warto zrezygnować? Oczywiście to pytanie należy do Ciebie, nie do mnie. Ja dalej będę pracowała w ubezpieczeniach, ja dalej będę mówiła o ubezpieczeniach, będę Ci przedstawiała, co to ubezpieczenie Ci daje, jaką daje Ci ochronę i po co Ci to ubezpieczenie jest. Zobacz, ubezpieczenia się bardzo rozszerzyły, bardzo się otworzyły na sytuację. Też bardzo dużo osób zadaje mi pytanie na Messengerze, czy ubezpieczenie ochronne obejmuje koronawirus. Odpowiem Ci tak. Nie ma żadnego wyłączenia.
Żadnej informacji, że w momencie, kiedy na przykład zdarzy się śmierć, czy zdarzy się zachorowanie, pobyt w szpitalu z tytułu koronawirus jest wyłączone. Nie będzie odpowiedzialności. To jest sprzeczne. Nie ma takiego zapisu. Jeżeli posiadasz ubezpieczenie ochronne, czy wykupisz dzisiaj lub w najbliższym czasie ubezpieczenie ochronne i zdarzy się sytuacja, że będziesz w szpitalu, to masz odpowiedzialność z tytułu koronawirus. Odpowiedzialność, przepraszam, jeżeli jesteś nowym klientem, pamiętaj, masz dwa miesiące karencji na pobyt w szpitalu. Ale jeżeli by się zdarzyło, że wykupujesz ubezpieczenie i niestety zdarzyła się najgorsza rzecz, nie przeżyłeś. Odpowiedzialność jest od pierwszego dnia i nie z tytułu ciężkiego, z tytułu nieszczęśliwego wypadku, tylko z tytułu naturalnej śmierci. Nawet gdyby był zawał. Zobacz, w tej chwili strach taki, jaki nas obejmuje, powoduje to, że nasze zdrowie jest coraz słabsze. Ile osób w tej chwili ma zawały? O tym się nie mówi, bo mówi się o koronawirusie. Ale właśnie posiadając polisę ochronną i płacąc 80 czy 100 zł, decyzja oczywiście należy do Ciebie, jaką chcesz składkę płacić. Możesz się do mnie napisać i dowiedzieć, jaką Ty będziesz płacił składkę. Ale będzie ochrona. To Ty decydujesz, czy dzisiaj chcesz zabezpieczyć siebie, czy rodzinę. Zobacz, zdarzają się różne przypadki. Nie chodzi tylko o koronawirus. Zdarzają się zawały. Strach powoduje to, że coraz więcej ludzi zaczyna chorować na raka, bo wtedy się komórki zaczynają ożywiać, bo jest strach. I teraz, dzisiaj musisz o tym pomyśleć. I powiesz mi, nie gadaj mi, bo muszę zrezygnować z ubezpieczenia. Ja wszystko rozumiem. Ale oczywiście decyzja należy do ciebie. Czy dzisiaj z tego zrezygnujesz, czy nie? Czy przełożysz to na późniejszy termin? Dziś to tyle. Krótko, dawno mnie tutaj nie było, ale obiecuję, że wracam. Wracam i dalej będę opowiadała o ubezpieczeniach. Dziś tylko Cię przestrzegam. Pomyśl jeszcze raz. I powtarzam Ci, odpowiedzialność w ubezpieczeniach ochronnych jest za koronawirus. Tak samo w kosztach leczenia za granicą, w ubezpieczeniu z Generali jest odpowiedzialność za koronawirus. Czyli nie bój się, ubezpieczaj i bądź bezpieczny. Miłego dnia. Dziękuję.